Panie starosto, czy do tej pory nie było żadnej radiowej sieci łączności kierowania zintegrowanego systemem wczesnego ostrzegania i alarmowania ludności dla powiatu mieleckiego, że trzeba było zrobić projekt?
Znaczy, jakaś szczątkowa oczywiście sieć istnieje, ale to nie jest kompleksowa dla całego powiatu, nie jest zmodernizowana. Mamy bardzo przestarzałe syreny, które już nie odpowiadają jakby potrzebom dzisiejszych czasów i tych zagrożeń, jakie rzeczywistość generuje. Stąd jest taka potrzeba, aby powiat mielecki, który jest niezwykle zagrożony różnymi sytuacjami kryzysowymi, posiadał nowoczesny system łączności radiowej, zintegrowany z syrenami nowoczesnymi, które będą mogły no, również i słownie podawać różne, różne informacje, alarmować i, i po prostu ostrzegać mieszkańców. A więc wydaje się, że trzeba takie systemy tworzyć, tym bardziej, że dzisiaj jest taka możliwość sfinansowania ten projekt środkami w dużym stopniu zewnętrznymi. A więc to na pewno szalenie pomoże staroście czy, czy, czy wójtom w sytuacjach, kiedy trzeba zarządzać w stanie kryzysowym i po prostu ten info, przepływ informacji odpowiednio kształtować. A więc wydaje się, że, że rzecz jest bardzo trafiona, potrzebna i tylko życzyć, żeby jak najszybciej mogła się już zmaterializować.
Jaki jest mniej więcej koszt tego, tej realizacji tegoż projektu?
Około trzech i pół milionów złotych. Także to jest kosztowna rzecz, ale niezwykle ważna, bo tam będzie możliwość również selektywnego wywoływania poszczególnych jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, zarówno tych, które są i w systemie krajowym, jak również jednostek, które są poza ty, tym systemem. A więc no, to jest rzecz bardzo, bardzo potrzebna. Tu oczywiście środki własne są też niezbędne jako wkład własny. My tutaj w projekcie jakby zabezpieczamy jako powiat, ale również dzisiaj o tym będziemy mówić i, i myślę, że poszczególne samorządy gminne również w odpowiednim stopniu będą partycypować, bo tam będzie wymiana nowoczesnych, mówię, syren, wymiana istniejącej tej łączności radiowej, więc myślę, że nie powinno to tworzyć jakichś problemów i każdy z dużym zrozumieniem do tej kwestii podejdzie, bo i również odpowiada. Każdy wójt, burmistrz, pan prezydent czy starosta w swoim zakresie odpowiada za bezpieczeństwo na terenie swojej gminy. Więc myślę, że, że projekt jest ogólnie dobry dla wszystkich, a wszystkim dobry dla mieszkańców, bo to jest bardzo ważna rzecz. My to widzimy z doświadczenia już tych kilku powodzi, że system Sprawnego informowania mieszkańców, jednostek jest niezwykle istotny, a więc on decyduje o różnych sytuacjach, przede wszystkim o zmniejszeniu strat, nie wiem, w, w infrastrukturze, czy, czy, czy już odpukać, ale już nie mówię o, o ludziach, gdzie późna informacja, późne ostrzeganie mogłoby doprowadzić, że ci ludzie, nie wiem, na śnie, czy w sytuacji najmniej oczekiwanych byliby dotknięci sytuacją kryzysową. Więc tu myślę, że jest ponad wszelką dyskusją, że trzeba to bardzo szybko zrobić. Myślę, że nie tylko nasz powiat, ale każdy powiat, dzisiaj każda gmina powinna takim systemem dysponować.
Dzisiejsze spotkanie wójtów, gospodarzy powiatu ma na celu, co ma przede wszystkim właśnie na celu?
Jest to niezwykle ważne spotkanie. Ono jest zorganizowane przeze mnie w związku z konferencją, która odbyła się piątego listopada w Sędziszowie, poświęcona właśnie programo-, programowi ochrony dorzecza Górnej Wisły przed powodzią. W tym na tej konferencji uczestniczył pan wojewoda małopolski, obecny pełnomocnik rządu do spraw właśnie tutaj ochrony dorzecza Górnej Wisły i tam zostały przekazane szalenie ważne informacje dotyczące dużych środków, jakie są na ten program i możliwości, jakie ten program tworzy dla nas wszystkich, czyli dla poszczególnych jednostek samorządu terytorialnego, które powinny bardziej aktywnie tworzyć odpowiednie projekty, które mogłyby być sfinansowane przez właśnie ten program, projekty, które będą zabezpieczać mieszkańców przed powodzią. I to są naprawdę olbrzymie środki, z tego co się Państwo widzieli. Tutaj na województwo jest to ponad pięć miliardów złotych, a z tego co były przekazywane informacje przez pana pełnomocnika, to na przykład na przyszły rok są dostępne środki, jak pamiętam, chyba dwieście siedemdziesiąt milionów, a projektów jest na sto milionów, czyli jest projektów za mało do środków, które są możliwe do wykorzystania. Stąd dzisiaj chcemy rozmawiać ze wszystkimi wójtami, z burmistrzami, z panem prezydentem, aby w sposób taki bardzo racjonalny przemyśleć nasze potrzeby w tym zakresie i spróbować tutaj jakoś kompleksowo rozwiązać szereg problemów, które nie udało się do tej pory rozwiązać z braku środków finansowych. Co jest niezwykle ważne i co podkreślał pan Miller, to jest to, że musi być problem ujęty kompleksowo. Czyli nie może być tak, że jakaś gmina jedna czy powiat będzie dany problem traktował wycinkowo. On musi być potraktowany globalnie, kompleksowo, czyli jeśli mamy jakiś ciek wodny, to na przykład zabezpieczamy go, nie wiem, obwałowaniem od źródła do ujścia. A więc całościowo, a więc tutaj gminy czy powiaty muszą łączyć się w takie związki, które będą pokazywać rozwiązanie problemu całościowo. I to jest, uważam, bardzo takie prawidłowe podejście.
Ważne jest to, że właśnie te koncepcje, bo to jest ważne, że, że musi być przygotowana najpierw taka koncepcja wielowariantowa i potem ten wariant najbardziej optymalny zostanie dopiero wybrany i on posłuży do przygotowania dokumentacji technicznej już określonego przedsięwzięcia. Że te dokumentacje i te koncepcje będą finansowane ze środków tego programu, czyli one nie będą jakby nas obciążać bezpośrednio kosztami, bo i trudno, aby dzisiaj samorządy w tej sytuacji, w jakiej się znalazły, a więc realizacji wielu inwestycji, gdzie już się bardzo zadłużyły, jeszcze musiały, musiały pokrywać koszty przygotowania koncepcji i, i projektów. Wydaje się, że rzecz jest niezwykle ważna i dzisiaj myślę, że na tym spotkaniu roboczym przy obecności tutaj pana dyrektora Stachury, pana dyrektora Kumka uda nam się wypracować pewne pomysły na konkretne przedsięwzięcia, albo przynajmniej będzie to dyskusja, która niebawem doprowadzi do tego, że przedstawimy tutaj Podkarpackiemu Zarządu, zarządowi wspólnie dobre rozwiązanie dla Mielca. Więc tu mówimy o obwałowaniach, być może będziemy mówić o polderach, które powinny być utworzone, a więc o przepompowniach, o tych melioracjach podstawowych, a więc o tym, co bardzo nam doskwiera i bez zmodernizowania tego wszystkiego i wybudowania tej infrastruktury nie będziemy czuli się po prostu bezpiecznie jako mieszkańcy powiatu mieleckiego i myślę, że za naszym śladem pójdą również inne powiaty i bardzo szybko będą samorządy próbować bardzo poważnie zastanawiać się, nie tylko zastanawiać, tylko już przekuwać to w konkretne koncepcje na konkretne przedsięwzięcia. Także wydaje mi się, że ważne spotkanie i ono się dobrze wpisze, mówię, w, w pomysły i w konkretne przedsięwzięcia na rzecz poprawy bezpieczeństwa tego przeciwpowodziowego mieszkańców powiatu mieleckiego.
Dziękujemy.